Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen.
Jest.
Ale ja nie robię zdjęcia.
Pewnej nocy w pewnym barze pewien poeta napisał wiersz. Wcześniej napisany, ale niezbyt udany.
Nie, bez ujęcie drugie.
Ujęcie drugie, kręcimy dalej. Trochę przegrałem, więc zagram jeszcze raz.
Nie ma oświetlenia dobrego, co? Ale to jest kino niezależne, to może tak ciemno.
Tak.
Ja mam... Czekaj, doświetlę cię. Spokojnie. Teraz.
Gra, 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 gra. Przepraszam, chciałem ci dać ten tomik poezji w prezencie.
O, dziękuję.
Dobrze.
Naprawdę?
No.
Ale czyja poezja?
Nie, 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 ja tu się odwrócę się tak i tu nie będę nagrywał, bo to takie jest kino niezależne. Miłego odbioru.
O, dziękuję bardzo.
Cześć.
Wzięliśmy pod uwagę, że już jest ciemno. W drodze nas została ciemność.
Mientras tanto, yo sigo esperando.